Dobra, teraz sobie zrobimy opcję na składanie nóg przeciwnikowi, jak z motylej gardy próbuje nas podnieść i przetoczyć. Okay? Czy robi to w ten sposób, że ma jedną rękę pod pachą, czy dwie, czy kontroluje naszą rękę, to jest obojętnie. W momencie, jak zacznie nas naciągać, od razu staramy się zachować pozycję tak, żeby nasze biodra były przodem do maty. I w tym momencie, jak poczuliśmy, że biodra poszły do góry, kolana idą do siebie i przekładamy je na drugą stronę. Także teraz biodrami dociskamy tą nogę, która jest z góry. Wystarczy teraz wjechać ręką pod głowę albo podebrać jego rękę, tak? Przechodzimy sobie kolanem za jego kolano i teraz noga, która jest dalej, mija bioderko, wchodzimy sobie od razu do siadu. Nas naciąga, kolana do siebie, składamy bioderka, ręka wchodzi pod głowę, kolano mija jego nogę, hop, i teraz idziemy naokoło do siadu. Jak naciąga, to tutaj robisz taką opcję, że dajesz kolana do siebie, stopy do siebie i skręcasz biodra. Nie? Można sobie do tego przejścia porobić drille. Jak łapiemy sobie jedną i drugą rękę pod pachą, kolega nas naciąga, układamy sobie stopy, kolana, skręcamy biodra. Okay, takie ćwiczenie pomocnicze do tego, żeby skręcić dobrze te biodra w momencie naciągania. Okay, jeszcze cała technika. Jeszcze raz, jak próbuję, przełapuję rękę, hop, kolano schodzi, ręka idzie pod głowę, mijamy kolano, noga idzie na zewnątrz i doszło.